Czym jest dla Ciebie miłosierdzie?
Miłosierdzie to jest spotkanie z Panem Bogiem, z Bogiem, który niczego ode mnie nie wymaga, z Bogiem, który przyjmuje mnie taką, jak jestem. No, miłosierdzie to jest sakrament pokuty, miłosierdzie to jest doświadczenie obecności Pana Boga. Dla mnie to jest niezwykle ważne, bo jestem mamą trójki dzieci i tak myślę o miłosierdziu, że ono się dzieje wtedy, kiedy moje dzieci się źle zachowują, kiedy są trudne, kiedy mają swoje humory, a ja patrzę na nie i wiem, że to nie jest moment, kiedy ja je skreślam, tylko w tym wszystkim je kocham. I tak samo jest z Panem Bogiem. Tak odbieram Jego miłosierdzie, że to jest taka miłość niezależnie od tego, co się dzieje w naszym życiu, a być może taka właśnie miłość bardziej intensywna, intensywnie podawana wtedy, kiedy odchodzę, wtedy, kiedy grzeszę, kiedy uciekam. To miłosierdzie dla mnie jest.
Jak byś zachęciła do Światowych Dni Młodzieży?
Światowe Dni Młodzieży w Częstochowie w 1991 roku to jest wydarzenie, którego ja niestety nie pamiętam, ale wszystkich różne osoby, które spotykałam w życiu, odwoływały się do tamtego wydarzenia, że to było coś niezwykle ważnego, że wtedy one doświadczały Kościoła Powszechnego, doświadczały takiej miłości, bliskości od ludzi, którzy tutaj przyjeżdżali. Więc jak myślę o tych Światowych Dniach Młodzieży w przyszłym roku, które będą miały miejsce, to spodziewam się, że to jest takie wydarzenie epokowe, że to jest coś dla osób, które oczywiście zechcą w tym uczestniczyć, co może być taką cezurą w życiu, czyli co się wydarzyło w moim życiu przed Światowymi Dniami Młodzieży, a co się wydarzyło po nich. No, wkładam duże nadzieje w tym przedsięwzięciu i wiem, że warto podjąć taki wysiłek w sobie, żeby zorganizować, żeby się przygotować do tych Światowych Młodzieży. I jeśli ma się taką możliwość, to też pomóc, przyjąć tych, którzy przyjadą tu do Polski, aby doświadczyć, zobaczyć, jak wygląda nasz Kościół.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.